Sobotni poranek, wstajesz, sięgasz po telefon i odpalasz TikToka w poszukiwaniu nieśmiesznych memów i o mój Boże, co to kurwa jest? A no tak, Jelly Frucik. Będę teraz może brzmieć jak boomer, ale o Jelly Frucie to się dowiedziałem tak z dwa miesiące temu z filmu Suma. Jednakże jedna sprawa, że wiedziałem wtedy o jego egzystencji, a inna, że stosunkowo niedawno dowiedziałem się, z czym jego twórczość się je. Je się ona z czymś na wzór przypominającym wysmażone w słońcu lata gówno. I na ogół nie byłoby to może aż tak złe, gdyby nie to, że te oto gówno jest tam przyciągane pod nogami, opakowane w papier prezentowy kontentu dla dzieci, bo to jest największym problemem. Robi to ogromną różnicę, gdyż bez tego Jelly Frucik by wychodził bardziej na lokała niż cokolwiek innego, chociaż mogę się pod tym kątem mylić, bo mimo wszystko tolerancja na takowe treści była czymś normalnym, ale z te, nie wiem, sześć lat temu. Bawi mnie jednak fakt, że wypuścił on książkę, która praktycznie jest o niczym, mogłaby mieć dowolny tytuł, a na dobrą sprawę sygnowana jest akurat jego mordą tak dla profitu. O samej książce jednak wypowiadać się nie będę. Oczywiście jest to zwykłe naciąganie dzieci i ich rodziców na hajs, bo sama książka jest w jakiejś połowie albo duplikatami istniejących już w niej stron, albo najbardziej niekreatywnymi zapychaczami, jak i zresztą druga połowa tychże stron, która jest dosłownie pusta. Jednakże jest to robota już dla chociażby prostracji. No i teraz ta jednak poważniejsza część filmu. Najgorsze w twórczości Jelly Frucika jest to, iż tenże wieszcz TikTokowy zdaje sobie sprawę z wieku swojej widowni, a mimo tego dalej nie odpuszcza sobie swoich co najmniej nieprzyzwoitych zachowań.
Witam was w moim świecie erotycznego seksu. Jestem waszą nauczycielką od W D Ż-ów i dzisiaj porozmawiamy sobie o napleku.
Robiąc to samo na Discordzie przy tak samo młodych dzieciach, uznano by go za groomera, jednakże w scenariuszu machania dupą na TikToku wychodzi na zwykłego zboka i mimo wszystko dalej to robi i wygląda to, jakby miał z tego całkiem niezłą zabawę. On, zdając sobie sprawę z tego, kto go ogląda, dalej decyduje się na dokazywanie, nawiązując do seksu i wyprowadzając na światło dzienne kurewsko wulgarne żarty. Wiecie, oczywiście nie mam nic do takich żartów, no ale nie powinny one krążyć w przestrzeniach, w których obecne są dosłownie dzieci i dodatkowo ich cała masa. Sam mam siostrzenicę dziesięcioletnią, która wie, kim Jelly Fruicik jest. Mało tego, samemu się przyznając do oglądania go. I to właśnie wkurwiło mnie na tyle, żeby nagrać na tego zjewa film. Nazywajmy rzeczy po imieniu, jest on zwykłym zbokiem, który niestety jest na tej platformie tolerowany, którego co prawda wielu krytykuje, lecz pozornie niewielu punktuje za jedno z najpoważniejszych przewinień, które content creator może dokonać.
Jellyfruicik nie zasługuje na audiencję, którą uzyskał, a jest ona ogromna, wynosząca w momencie pisania tego skryptu z niecałe siedemset trzydzieści tysięcy i to na samym TikToku. To jest ogrom osób, w znacznej większości dzieci, które nie powinny mieć żadnego kontaktu z treściami, z którymi ten idiota każe siebie ostatnio utożsamiać. Robi on niemalże misję samobójczą z poziomem kontentu, który niesie, będąc marzeniem kanałów komentarii. Ponadto każdą krytykę idącą w jego stronę nazywa hejtem, a samo to zachowanie uzyskuje od jego matki walidację. Ta, zamiast przyznać, że fakt, ona popełniła błąd, wychowując w taki sposób swojego synusia, tak samo jak Filip, robiąc rzeczy tak kontrowersyjne na live'ach pełnych dzieci, to postanowiła obarczyć winą rodziców.
Straszne rzeczy, naprawdę. I jak takie dziecko ma usiąść, usiąść tutaj i napisać coś miłego, skoro widzi, co ten rodzic wypisuje, co mówi w domu. To wy, rodzice, to od was wszystko jest. A nie, że to Filip szerzy to w internecie. To ta stacja T V N coś pomyliła. I ten kurde śmieszny reporter, co ma dwójkę niby dzieci.
Jo, i niby nie przeklina w domku, świętoszek.
Święty, super.
<laughs> No, no pewnie tak, klnie, tylko nie rozchodzi się tu o samo klnięcie. Problem jest taki, że Jellyfruiciku ty mój klniesz na oczach tysięcy małych dzieci. Ponadto sam wywiad nie mówi tylko i wyłącznie o wulgaryzmach na live'ach, lecz także o ogólnie niewłaściwym zachowaniu, w co między innymi wliczają się wulgaryzmy.
Niech da internet. Może go nadzorować, ale nie musi Filipa oglądać. Boże święty, kto mu każe? Kto mu każe?
Kocham cię, mamuniu moja.
Pamiętajcie, co nas nie zabije, to nas tylko wzmocni, słuchajcie.
Ja pierdolę, czemu ja to nagrywam? Czemu ja to muszę nagrywać? Albo wzmocni, albo być może wykurwi z banicą ze wszystkich <laughs> mediów społecznościowych na zbity pysk. I weź tu taki przymów do tego pustego łba. Pomimo że to Filip odpierdala na live'idłach, to ta dalej idzie w swoje, twierdząc, iż to tylko i wyłącznie wina rodziców. Fakt, rodzice dzieci tak młodych powinni kontrolować w pewnym stopniu aktywność swoich pociech w internecie, w tym co oglądają na takim TikToku czy YouTubie, jednakże nie zapominajmy, że obowiązkiem twórcy, którego widownia składa się w znacznej większości z dzieci, jest zachowanie formuły family friendly w swoim kontencie. Tego tutaj nie ma, a zwyczajnie nie można uzasadniać wstawiania treści demoralizujących osoby młodsze jakąś gówno formułką, iż kontrolą treści powinni się zajmować rodzice. Idąc tym tokiem myślenia, wstawiajmy od razu na TikToka jakieś mirrorki filmów z RedTube'a, no bo to przecież obowiązek matek i ojców, aby kontrolować, co dziecko ogląda w internecie.
Nie powinno się tolerować zachowań, jakie propaguje przykładowo Filip. To jest treść szkodliwa, która nie ma prawa być uzasadnioną w jakikolwiek sposób, a pozostawienie twórcy, jakim jest Jelly Frucik, wraz z jego twórczością na jego platformie jest wprost równoznaczne z cichą normalizacją takich zachowań. Jest to w szczególności niezdrowe, gdyż im dłużej i im więcej takiej treści będziemy normalizować, tym więcej będzie mógł idiota pokroju Jelly Frucika bezkarnie robić, co tylko zechce, bo każdy to już będzie zwyczajnie w świecie ignorować. Nie można do tego dopuścić, bo skoro był już on zdolny pokazać tysiącom dzieci swoje mokre w rowie gacie, to jaką ja mam pewność, że następną rzeczą nie byłoby chociażby pokazanie tym samym tysiącom dzieci chuja na streamie? No właśnie, problem jest taki, że tejże pewności nie mam. Nie można działać jedynie kiedy wyskoczy coś nowego, lecz trzeba też działać profilaktycznie. Tylko że tutaj nie zadecydowałaby sama profilaktyka, gdyż treści, które Filip do teraz publikował, same w sobie łamią wiele zasad tosu TikToka, lecz także powszechnie funkcjonujące ustawy, takie jak chociażby COPPA. To wszystko samo w sobie zasługuje na bezwzględne wyrzucenie z platformy, a dorzucając profilaktykę wynikającą z przeszłych działań Jelly Frucika, to pozostaje mi tylko spytać, czemu Jelly Fruicik dalej funkcjonuje jakby nigdy nic na TikToku? Jeżeli dotarliście do tego momentu, byłbym wdzięczny, jakbyście polajkowali ten film oraz zostawili subskrypcję pod moim kanałem, gdyż was to nic nie kosztuje, a mi bardzo pomoże, zwłaszcza z rozmiarem mojego kanału. Ja zostawiam was ze wcześniejszym pytaniem, mówił Blox, do zobaczenia następnym razem i cześć.
A jelly fruit, strawberry Actimel.
Ale faza!